Siema, dzisiaj trochę inny odcinek. Jak widać, jestem na zewnątrz. Jak widać, jest ciemno. Jak widać, jestem gdzieś. Gdzie ja jestem? Jestem na wsi w Kazachstanie i idę po piwo o godzinie, nie wiem, jakaś 21 jest chyba, czy 20. Daj mi piwo. Więc uczynię vloga, jak to jest mieszkając na wsi, iść po piwo w Kazachstanie. Więc oto droga, którą będziemy musieli dzisiaj przemierzyć. Tak sobie, prawda, tutaj wygląda wieś. Co można zauważyć od razu? No pierwsze, co się rzuca w oczy, to na pewno są te gazowe rury, które są chyba charakterystyczne dla wszystkich takich krajów, także to od razu widać i od razu widać, że są bardzo wysokie płoty. Tak jak mówiłem, wszędzie wysokie płoty, rury. Tu ktoś sprzedaje dom nawet. Ciekawe w sumie, ile kosztuje taki dom. Może pasowałoby się doinformować, kupić chałupę w Kazachstanie i chodzić po piwo codziennie. Stan drogi, oto droga, no jest lekko rozdupcona, nie powiem, że nie, ale z racji, że jesteśmy, prawda, z Polski, no to <laughs> takie drogi nam są, że tak powiem, niezbyt obce. Idziemy tam, tam czeka na nas piwo. Ogólnie chciałem iść po piwo takie lane po prostu do butli plastikowej, ale po podliczeniu moich dieniuszków, czyli pieniążków, okazało się, że nie mam wystarczająco na tyle, żeby zapłacić panu, a z racji, że tutaj większość, znaczy większość, trochę biznesów nadal nie jest zalegalizowanych, I guess, w sensie no po prostu nie możesz zapłacić u nich kartą, tylko jest coś takiego jak Kaspi QR, to działa mniej więcej tak jak polski Blik, bym powiedział. No i można u nich płacić tylko tym, albo gotówką. A nie żebyście pomyśleli, że jestem jakimś broke boyem, ale no po prostu nie mam aktualnie gotówki, a piwo się zachciało, prawda, więc idę do zwykłego sklepu, gdzie kartą płacić można. O, tutaj stoi jedna z ładniejszych Żyguli, jakie widziałem, w takim fajnym kolorku. W ogóle tu dużo bardzo, bardzo fajnych samochodów jest. No, trochę upierdolony już, ale ziemia obiecana, tak zwana. Co to w ogóle jest? Tutaj przed nami, tam jest sklep i apteka. Tam po lewej jest chyba jakiś dom weselny, ponieważ to jest bardzo, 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 bardzo dużo domów weselnych. Po prostu lubią się bawić ludzie tutaj. I to każdy <laughs> dzień tygodnia, nieważne jaki. A tam dalej jest stacja paliw. Teraz jedna z najbardziej tricky rzeczy, czyli przejście przez ulicę. Ogólnie to jest taka jedna z głównych ulic, powiedzmy, która po prostu prowadzi od miasta do tej wsi. I tak jak mówiłem, dom weselny, tam stacja. Oto ceny paliwa, czyli za 95 płacicie jakieś, no w przeliczeniu powiedzmy to będzie jakieś 2,30. Jesteśmy w ziemi obiecanej, musimy kupić olej, no i oczywiście piwo. Jeszcze widziałem jedną ciekawą rzecz, ale to za chwilkę. Lepioszki. Widziałem taką ciekawą rzecz jeszcze, no tu jest ogólnie dużo ciekawych smaków lejsów, na przykład szaszłyk, ale weźmiemy sobie o smaku kawioru. No i piwsko jakieś. Kupiłem tak zwane goods, kupiłem te lejsy o smaku kawioru, przetestujemy i kupiłem piwo, co się nazywa Biały Miś. No, ja po rosyjsku niedużo rozmawiam, a tutaj w Kazachstanie właśnie no głównie mówi się po rosyjsku, zależy oczywiście gdzie, teraz się troszeczkę od tego odchodzi, wiadomo dlaczego. Mają oni swój własny język, który brzmi bardzo ciekawie, trochę podobny do tureckiego powiedzmy. No i tak se ogólnie to wygląda. W ogóle ta miejscowość jest położona bardzo blisko Almaty. Almaty to jest Chyba największe albo drugie największe miasto w Kazachstanie, no na pewno największe na południu. Mieszka tutaj chyba 2 miliony osób, a w całym Kazachstanie mieszka 20 milionów, także 10% <laughs> populacji mieszka w tym mieście i dookoła niego. Tak jak mówiłem, plan na to wideo było kupić po prostu piwo w plastikowej butelce od pana i skonsumować je na zewnątrz, ale no mówię, nie miałem pieniędzy, więc po prostu chyba pójdziemy do piwnicy, jak to <laughs> prawda miewam robić tutaj, no i skonsumujemy to piwsko. Witam serdecznie już bardziej zaznajomionym nam miejscu. Oto łupy. Zaczniemy od piwska. Dzisiaj szybki review, myślę, się strzeli. Biały niedźwiedziok? Niedźwiedziok, coś takiego. No niedźwiedź, biały miś po prostu. Piwko. Nie wziąłem ze sobą szklanki niestety, więc nie zobaczymy dzisiaj, jaki ma kolor, ale damy sobie radę bez tego. Oto biały miś. Wygląda on bardzo fajnie. Jest tu właśnie wspomniany oto miś. Tutaj jest napisany biały miś. Tutaj mamy jakieś odznaki, on w ogóle coś wygrywał w 2015-2016 roku. Ma on 7,2%, więc oprócz tej złotej beczki to jest to drugie najmocniejsze piwo, jakie piłem tutaj jak na razie. No zobaczymy, czy będzie dobre. Dlaczego myślę, że może być dobre? Ponieważ dziewczyna mi przetłumaczyła przed chwilą, tak zanim przyszedłem, że to jest napisane krepkość, czy coś takiego, czyli że jest taki porządny, ale że delikatny smak, czy jakoś tak. Mam taką nadzieję, jak będzie, się oczywiście okaże zaraz. Tutaj u góry w ogóle jest taka tutaj nalepeczka, takie premium bym powiedział. To piwo kosztowało akurat już tak bliżej w granicach 4 zł, więc... I tutaj jest napisane jeszcze, o tutaj, że było to ważone z taką dokładnością. Także mamy klasyka polskiego i nie tylko, czyli że piwo ważone z dokładnością, że piwo zajebiste i tak dalej, i tak dalej. Co jeszcze fajnego na tej puszce jest, to jest taki komiksik tutaj, o. Na tym komiksie tam widzimy niedźwiedzia i samochodzik. Co my tu jeszcze mamy? No oczywiście mamy znowu kolejny dziwny litraż, czyli 0,45 litra. Czemu? Nie mam pojęcia. Tym razem mamy na dole datę. Mamy 26 października, więc jest to pewnie data, kiedy zostało to wyprodukowane. Mamy gdzieś tu jakąś kaloryczność może? 60 kalorii chyba to ma. To bardzo, bardzo kaloryczne. Chyba jedno z bardziej kalorycznych piw, jakie miałem okazję testować, więc grubnięcia ciąg dalszy. No tak jak mówiłem, od góry mamy coś takiego, zaraz go otworzymy. No i design jest taki, bardzo mi się podoba. W ogóle było kilka tych białych misi, jakiś taki żółty, był jakiś chyba taki biały, jakby, no że cały biały. No wziąłem akurat tego, ponieważ miał 7,2%, więc mnie jakoś tak bardziej przyciągnął. Otworzymy sobie to. Od góry takie zwykłe srebrne. Otworzyło się ładnie, zobaczymy, jak pachnie. Pachnie w sumie zupełnie nie jak takie jakieś mocniejsze piwo. Właśnie bardziej bym powiedział nawet tak po zapachu takie troszeczkę, troszeczkę nijakie, szczerze mówiąc. Nic jakiegoś specjalnego nie wyczuwam, nawet jakiegoś zapachu piwska za bardzo nie ma. <clears throat> No nie, no dobra, troszeczkę jest zapach piwska, ale po takim, że tak powiem, woltażu by się można było spodziewać, że będzie to pachnieć jakoś bardziej piwskiem, a no cóż, myślę, że od razu przejdziemy do konsumpcji. Dzisiaj wypijemy zdrowie pani w aptece, która była bardzo, bardzo zadowolona, że mogła sobie ze mną porozmawiać. No i cóż, Cheers! W sumie całkiem dobre piwo. No przynajmniej pierwszy sip, oczywiście, jak mówiłem, złota beczka też mnie oszukała przy pierwszym sipie, więc na razie wypowiem się na jego temat. Bardzo dobry, nie kłamali, że faktycznie czuć tą moc, ale jednocześnie nie czuć aż tak złego smaku, no aż tak mocnego smaku, nie? Jest to porównywalny w sumie w smaku do, bym powiedział, takiego harnasia, tylko że troszeczkę właśnie z większym woltażem. Wezmę drugi sip, żeby zobaczyć, czy nas nie okłamuje. No nie okłamuje. Kurde, całkiem dobre piwo. Jak na piwo z taką ilością procentów nie smakuje wcale bardzo alkoholowo, smakuje bardzo przyjemnie, w miarę przystępne, raczej nie wypiłbym go w dużej ilościach, w sensie, no nie wiem, jedno, dwa może max, ale jest dobre. Nie jest może jakieś nie wiadomo jak cudowne, też nie idźmy w tą stronę, ale jest ono na pewno przyjemne. Na pewno wypiję go z chęcią. Wezmę jeszcze trzeci łyk. No po trzecim łyku również dobre, więc chyba nas nie oszukam. Taką mam nadzieję. Czuć ten alkohol, ale nie jakoś mocno, w sensie czuć jego moc, ale smaku aż tak bardzo alkoholowego nie czuć, więc biały miś, super, ale trzeba to przegryźć czymś. Lejsy o smaku krasnaja ikra, czyli czerwonego kawioru. Oto one. Design w sumie całkiem fajny. Tu jest oto kawior, tu jest oto chips, tu jest Lay's. No mówię, tych smaków Lay'sów tutaj jest bardzo, bardzo dużo. Aha, to jakiś świąteczny chyba, patrzcie. To jest taka jakby bombka świąteczna, coś takiego. Fajnie, fajnie. No z tyłu, tak jak to było przy chipsach Biszparmaka i tak dalej, to samo. No design mi się podoba, jakiś taki świąteczny, czerwona ikra. Takiego samego w sobie kawioru chyba nigdy nie jadłem, pewnie gdzieś w czymś może ewentualnie. Więc nawet nie wiem, jak to powinno smakować, ale zaraz się przekonamy. Zobaczmy, jak pachnie. Nie pachnie źle, nie pachnie jakoś, no, bym się spodziewał, że to będzie pachnieć jakoś rybą, ale w sumie nie pachnie rybą. Pachnie bardziej takim czerstwym chlebem <laughs> troszeczkę, więc nie zachęca jakoś bardzo, ale nie pachnie też jakoś masakrycznie. Oto on. Powiem wam, że w smaku już bardziej rybnie. Smakuje to mniej więcej tak, jakbyście wzięli sobie tuńczyka i posmarowali go masłem i macie coś takiego. Dobre to jest, takie strasznie właśnie mocno maślane, szczerze mówiąc, ale pozostaje wam w ustach właśnie taki posmak ryby, co bardzo, bardzo ciekawe. Te smaki tutaj tych lejsów, oni mają naprawdę bardzo, bardzo dobre. Jak na razie wszystkie, które jadłem, były super. Więc co, jak oceniam tego oto misia? Design super, kolor nie wiem, pomińmy jak na razie, zapach taki trochę nijaki, a smak dobry. Jak na piwo z takim woltażem naprawdę jestem zaskoczony bardzo pozytywnie, więc myślę, że białego misia mogę ocenić tak na 6,5 na 10. Czyli dobre, nic cudownego, tak jak mówiłem, ale zaskakująco przyjemne. A jeśli chodzi o Lejsa, no to powiem wam, że jest to naprawdę unikatowy smak, nigdy wcześniej takiego smaku nie spożywałem. Podoba mi się bardzo, pozostaje faktycznie ten posmak ryby, no niektórym może się to nie podobać, więc myślę, że dam temu Lejsowi 9 na 10. No mi też ciężko, żeby jakiś Lejs, znaczy ogólnie chips nie posmakował, szczerze mówiąc, ale no te są naprawdę unikalne. To był film z wieczornej wyprawy po piwo oraz po chipsy we wsi lokalnej w Kazachstanie. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji, streamowania muzyki.
Piwna inspekcja, piwna inspekcja. Karamelia, Karamelia.
Pies.
Карамель, сидеть, сидеть.
Ale mądry pies.
Молодец, Карамеля, молодец, молодец, молодец. Вот лапы дала.
Pies, pożegnaj się. Co ty chipsa chcesz?
I ten pies też.
O, tam też pies. Do zobaczenia. Siema.